Dziecko przerabia etap zainteresowania cielesnością, dlatego warto podsuwać im, podsuwać mu fajne, dostosowane do wieku lektury. No i właśnie Feluś i Gucio, kolejna książka Odkrywają ciało człowieka. To książka, która jest dostosowana do wieku najmłodszych, czyli dla przedszkolaków. Mamy tu publikację kartonową, czyli mogą po nią sięgnąć śmiało dwulatki. I na podstawie tych ilustracji można pokazywać dzieciom, jakie mają części ciała, gdzie mają te części ciała i zachęcać do zabawy w pokazywania na własnym ciele określonych elementów. Publikacja jest przejrzysta, treści, znaczy się tekstu mamy niewiele, ale za to tekst bardzo dobrze nasycony wiadomościami, informacjami po co, na co i dlaczego określone rzeczy są potrzebne nam. Wszystko wyjaśnione, wyjaśnione w bardzo prosty sposób. Dowiadujemy się, co, w jaki sposób funkcjonuje, w jaki sposób dbać o swoje zdrowie, w jaki sposób ciało reaguje na różne elementy. No i bardzo podobało mi się to, że autorka podsuwa też temat badań, badania ciała, badania różnorodnych elementów. A tu mamy na przykład ilustrację z pobieraniem krwi, po to, żeby dzieci wiedziały, że takie badania są ważne, że czasami wystarczy opatrunek, rany są czymś normalnym, jeśli ulegnie skóra uszkodzeniu. Dowiadujemy się też, w jaki sposób ciało reaguje na różnorodne pokarmy, w jaki sposób trawimy, wydalamy. Nie zabraknie też tematu płciowości, układ kostny i tak dalej. No wszystko po prostu w prostej formie dostosowanej dla przedszkolaków. Podstawowa wiedza, e, która przyda się i która pozwoli na e, zaspokojenie ciekawości najmłodszych czytelników. Świetna książka zachęcająca i do poznawania siebie, swojego ciała, poszerzająca możliwości mm, odkrywania, rozumienia i komunikowania się z rodzicem, bo znajomość części ciała to też możliwość zakomunikowania, że coś boli lub że źle funkcjonuje, pokazania, w jaki sposób coś nam się, coś inaczej działa i dzięki temu możliwości diagnozowania, jeśli coś boli.
Książka fantastyczna, prosta i zdecydowanie dla przedszkolaków. Cała seria jest poświęcona Felusiowi i Guciowi i w każdej książce Katarzyna Kozłowska wprowadza nas w inny obszar. Wszystkie książki są ilustrowane przez Mariannę Schoett, czyli mają taką jednolitą grafikę. W serii znajdziemy też różnorodne gry wprowadzające nas do świata kolorów, emocji, liczb, liter. Zdecydowanie jest to seria skierowana dla przedszkolaków. Polecam.